Witamy serdecznie w kolejnym odcinku właśnie na temat Ewangelii. E, tak jak wcześniej mówiliśmy, chcieliśmy Wam przekazać te takie e, główne myśli, które towarzyszą przy czytaniu Ewangelii, przy czytaniu Słowa Bożego, które chciał przekazać Bóg za pośrednictwem swojego Syna, Jezusa Chrystusa, i w dalszej części apostołów, którzy spisywali e, listy apostolskie i tam jeszcze dzieje apostolskie. I ten cały tekst Nowego Testamentu razem ze Starym, on jest ze sobą związany e, i często nam wyjaśnia pewne, e, pewną głębię, tak, którą, która jest zawarta w słowach Jezusa, a które często są takimi skrótami, które, o których można rozmawiać godzinami, bo jak się spotykają wierzący na jakichś wykładach, na swoich zgromadzeniach, to potrafią jeden werset e, analizować i, i widzieć w nim potężną głębię. No i tak jest. Natomiast my, tak jak żeśmy zapowiadali, będziemy chcieli e, też tak e, w skrócie opowiedzieć, żeby was cały czas zachęcać do tego, żebyście chwycili Biblię. A dzisiaj weźmiemy, e, kochani moi, taki fragment, e, powiedzmy, e, bardzo taki słynny, czyli Kazania na górze Chrystusa, który mówi tu o pewnych e, sprawach e, w taki sposób, aby to też dotarło do, do takiego prostego ludu, tak? Bo Ewangelia jest, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, dla prostaczków. E, I tam właśnie tłumy przybyły na górę i słuchali Jezusa, tak? Jezus wspaniale przemawiał, bo też używał podobieństw. Natomiast zajmiemy się tutaj tym kazaniem na górze. Opowiemy sobie też o nim, jak my to rozumiemy. No i jak bardzo to pokazuje, jakimi powinniśmy być też ludźmi, jak na, na wszystko spoglądać, ponieważ Chrystus jest naszym doskonałym nauczycielem. Także w piątym rozdziale Ewangelii Mateusza, my tutaj korzystamy z różnych przykładów. No teraz tysiąclecia będziemy czytali. Od pierwszego wersetu przeczytamy sobie i jakiś komentarz do tego. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otrzymał swo- otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowy, słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. I o co tu chodzi? E, wiecie, że podpowiedź jest w innym fragmencie Chrystusa, który mm, mówił tutaj o takiej przypowieści. W Ewangelii Łukasza, osiemnastym rozdziale, jedenastym wersecie czytamy, jak Chrystus opowiada, że od dziesiątego wersetu. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął, tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy albo jak ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi i mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, czyli celnik, nie tamten, czyli faryzeusz. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. I teraz wam jeszcze tak yy, dopełnię tego, co chciał Chrystus powiedzieć, z Apokalipsy, z trzeciego rozdziału, siedemnastego wersetu. To jest, to jest list yy, do pewnego zboru, kościoła, tak? Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, że żeś żał- pożałowania godzien nędzarz i biedak, ślepy i goły. Czyli słuchajcie, kochani, tutaj Chrystus, zobaczcie, w takiej krótkiej frazie idę zawarł mądrości. Ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Ten celnik był ubogi w duchu, on, on się miał przed Bogiem jako grzesznik. On nie czuł się nikim wyjątkowym, nie wywyższał siebie. Natomiast taki faryzeusz, czyli osoba religijna, ona myśli, że jest bogata w ducha, że, że jest wierzącą, pobożną, że już do nieba pójdzie. A tutaj Chrystus mówi, nie, właśnie ci ubodzy, do nich należy Królestwo Niebieskie. Taka głębia ukryta. Czwarty werset. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. No, nie każdy, kto się smuci, yy, będzie pocieszony. Tutaj to na pewno nie oznacza tych, którzy na przykład stracili pięć tysięcy w, w kasynie i się smucą. No to na pewno nie o takich chodzi, ale tu jest z reguły, tu jest taka głębia, że z reguły ci, którzy się smucą albo płacą, płaczą, bo takie są też tłumaczenia, no to są ludzie, ludzie, którzy mają ciężko w życiu, mają też problemy, a jak wiemy, jest, mamy taką obietnicę od Boga, że Bóg otrze wszelką łzę i śmierci i bólu już nie będzie. Także z reguły ci pobożni ludzie mają ciężko w życiu i oni będą, dostąpią pocieszenia. Kolejna słowa Chrystusa to błogosławieni cisi albo pokorni, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Pokorni ludzie, tak? Cisi, skromni, czyli nie uważający się za nie wiadomo kogo. Tak jak my też we wcześniejszych odcinkach mówiliśmy, że też nie uważamy, że zbawienie już mamy, tylko musimy wytrwać do końca, nie wywyższać się nad, innymi ludźmi, tylko trwać w tym, tak? Więc nie można być pewnym siebie, takim pyszałkiem. I o tym Chrystus właśnie mówi, że posiądą ziemię. To też jest wskazanie na pewną taką naukę. Błogosła- kolejne słowa. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Czego nasyceni? Chleba? Nie, tu chodzi oczywiście o nasyceni e, właśnie e, wypełnieniem sprawiedliwości, ponieważ ludzie, którzy widzą ten świat niesprawiedliwy, nieuczciwy, te przestępstwa, pragną, aby ktoś przyszedł i zrobił porządek w końcu, osądził i sprawiedliwość, żeby zapanowała. No i Chrystus właśnie o tym mówi, że oni będą nasyceni. Zapowiada, że nastąpi taki czas, kiedy On wróci i dokona sądu. Następna, następne słowa. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. No właśnie. Miłosierdzia chce, a nie ofiary. Też Chrystus o tym mówił. Czyli tutaj wskazuje na taką głębię. Jeżeli my będziemy miłosierni, będziemy przebaczali ludziom e, różne rzeczy, to tak samo też w, innym, w innej przepowieści Chrystus właśnie mówił, że temu, któremu się więcej przebacza, będzie więcej miłował, e, a Bóg nam wiele przebaczył grzechów, e, bo przez całe życie to trochę się nazbierało, więc jeżeli my komuś potrafimy wybaczyć, to też Bóg nam wybaczy, bo y, też Chrystus w innych fragmentach mówi, że komu wybaczycie, to, to i Bóg wam wybaczy, tak? A kogo będziecie sądzić, to takim samym sądem będziecie sądzeni. No i kolejne słowa to może Dawid omówi.
Błogosławieni czystego serca, ponieważ oni zobaczą Boga. Jeszcze dalej przeczytam. Błogosławieni czyniący pokój, ponieważ oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy z mojego powodu będą wam złorzeczyć, prześladować was i mówić kłamliwie wszystko, co złe przeciwko wam. Ja zawsze mówię ludziom, którzy zaczynają Ewangelię, żeby właśnie zwrócili uwagę na te kazanie Chrystusa na górze, które jest to tym jednym z pierwszych, które w idealny sposób oddaje charakter Boga, tego Wszechmogącego, który tu zaprowadzi pewnego dnia Królestwo Boże, Królestwo Wieczne, do którego zaprasza każdego z nas. I zauważcie, że wartości, które tutaj w tym nauczaniu Chrystus porusza, a na które zwraca Bóg, są praktycznie wprost odwrotne do tego, jakimi wartościami dziś cechuje się ten świat. Bo dziś ten świat się cechuje egoizmem, samolubstwem, tak?
Niepokorą, matactwem, tak, układzikami, znajomościami. I często wartość człowieka też jakby jest podyktowana poprzez portfel, to czym, czym kto jeździ, tak? A my widzimy już tutaj w pierwszych słowach, że Bóg kompletnie na to nie patrzy. Oczy Boga są zwrócone na cichych, spokojnych, pokornych, czyli te wszystkie jakby cechy, które tak naprawdę są cenione przez każdego z nas, tak? I zauważcie właśnie tutaj tą ważne, ważne jakby te, te przesłanie, bo z tymi słowami jest nie, jakby ciężko się nie zgodzić. Część z tego jakby, z tych przymiotów mamy wypisane w swoim sercu. Więc taki obraz Boga nam się jawi tutaj z tego, z tego, z tych początkowych wersetów tego kazania. Również Bóg błogosławi tych, którzy właśnie dla Słowa Bożego, dla Ewangelii, dla sprawiedliwości Bożej będą prześladowani. Czyli Bóg nie zapomni, tak, o tych, którzy będą czynić Jego wolę, ponieważ jak gdzie indziej jest napisane też, że jesteśmy posłani jak owce między wilki. I Bóg będzie jakby trwał i nagradzał w wierze wszystkich tych, którzy czynią e, Jego wolę. Było to błogosławieni. E,
Jedenasty, tak? To czytałeś?
jedenasty. Radu, radujcie się i weselcie, ponieważ obfita jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Więc jest tu obietnica tego, że za to wypełnianie woli Bożej, tak, za czynienia sprawiedliwości tu na ziemi i starania się dotarcia do ludzi jest nagroda w niebie i jest to obietnica, którą Bóg na pewno spełni. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól zwietrzeje, czym ją posolą? Na nic się już nie przyda, tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Więc Bóg nazywa solą ziemi swoje, swoje dzieci Boże, które właśnie kierują się sprawiedliwością Bożą. A ostatnio właśnie my, ja patrzę się na ten świat, na, na to, jaki duch dziś panuje na świecie. Wystarczy otworzyć sobie te, te sieci, tak, i te, te YouTube i Instagramy. I ja mówię, zobacz, to jest właśnie sól tego świata. Jest po prostu w, w, wprost odwrotne. I a Bóg patrzy na wykonywanie Jego woli i od razu oczywiście składa obietnicę o tym, o, że w tych ciężkich warunkach, bo chcąc czyniąc wolę Boga tutaj na, na, na tym świecie będzie e, bardzo ciężko, On zawsze będzie trwał i pomagał w duchu, aby mieć tą odwagę e, i, i Jego ducha, tak, aby po prostu to, co gdzieś z zewnątrz do nas przykrego dochodzi przez, przez głoszenie, On nam to w duchu wynagradzał, więc On jest takim naszym e, paliwem. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze, więc jeżeli znasz Ewangelię, znasz klucz do życia wiecznego, który jest w Chrystusie, nie możesz siedzieć i, i, i tego jakby się tym nie dzielić.
I być cicho.
Oczywiście jeżeli człowiek przychodzi do Boga szczerze i jakby zachodzi z Nim w przymierze, to otrzymuje taki rodzaj właśnie daru, którym się nie da e, nie dzielić.
I kiedy my właśnie zostaliśmy dotknięci przez Boga Ewangelią i przeszliśmy te, te, ten, ten, ten cały swój etap, my nie potrafiliśmy jakby z tą wiedzą, którą posiadamy, nie dzielić się z tym ze światem, choć wiedzieliśmy z góry, że będziemy za to potępieni, że to nie będzie przyjęte. Dzisiaj świat nie chce słyszeć o prawdzie, nie chce słyszeć o jakimś sądzie, o, o jakimś przyjściu Chrystusa. E, dzisiaj niestety ludzie nie szukają prawdy i e, no jest to troszeczkę, mówię z zewnątrz, taka niewdzięczne dzieło być, być uczniem Chrystusa. Nie zapala się świecy i nie stawia się jej pod naczyniem, ale na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. To jest ta sama analogia do tego. Tak niech wasze światło świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. I często się mówi, że uczniowie Chrystusa są taką Ewangelią, którą można czytać, tak? Czasami można swoim postępowaniem, swoimi, swoją łagodnością, tak z tymi wszystkimi przymiotami Bożymi głosić Ewangelię bez jakby dotykania typowo tematów biblijnych. Bo w końcu być może ktoś zapyta, skąd masz tą w sobie te, tego, tego łagodnego ducha pokornego? Skąd masz te w sobie przymioty? I to jest wtedy właśnie dobry moment, żeby powiedzieć, jestem uczniem Chrystusa, to wszystko jest w Biblii. I wiecie, ja często też na przykład rozmawiam z takimi ateistami i wymieniałem ich dobre cechy, które mają w sobie. I powiedziałem, no nie wierzycie w Boga, ale nieświadomie wy jakby przejawiacie niektóre z Jego przymiotów, ponieważ jesteście też na obraz Jego i pewne cechy jakby są w was fabryczne, jeśli chodzi o, o Stwórcę. I em, to jest jakby prawda, tak? Prawda Ewangelii, bo też no, ludzie jakby em, nie znają Boga. Biblia mówi, że życie wieczne to jest poznanie Boga i tego, którego posłał, Jezusa Chrystusa. E, I tak naprawdę często jak oni mówią, w jakiego Boga nie wierzą, no to w sumie ja też jak słucham ten obraz Boga, w którego oni nie wierzą, to ja też takiego Boga nie wierzę, bo tak naprawdę Bóg Biblii jest inny, ten Stwórca wszechrzeczy jest inny. I często w naszym życiu, skąd mamy takie poczucie miłości, poczucia e, spełnienia bezpieczeństwa do rodziny, czy, czy troski, skąd się rzeczy te biorą? Dlaczego większość ludzi na przykład kocha zwierzęta? Są to pewne cechy, przymioty Boże niejako nam gra, wgrane jakby w biosie, tak, w oprogramowaniu takim już odgórnym, bo, em, bo jesteśmy uczynieni na obraz Boga. I co mamy dalej? Em, nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę wam powiadam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się wypełni. Kto by więc złamał jedno z tych najmniejszych przykazań i uczyłby tak ludzi, będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A kto by je wypełniał i uczył, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebieskim. Chrystus tutaj zwraca uwagę też, bo jest taka debata w, w świecie chrześcijańskim, Czy prawo jest ważne, czy nieważne, jeżeli przychodzi łaska i tak dalej. My to w, w, w poprzednich odcinkach mówiliśmy, opisywaliśmy e, szeroko, jak my podchodzimy do tego. I Chrystus jakby też tutaj to potwierdzał, że wiara musi iść w zgodzie z uczynkami, tak, bo tu jest napisane prawo, a my traktujemy przede wszystkim prawo jako uczynki miłosierdzia, uczynki miłości, które definiują naszą wiarę tak naprawdę, nie? Więc Chrystus nie zniósł nieważność jakby czynienia dobra, ponieważ każdy ma, no, jakby ma zbliżyć, zbliżając się do Boga, musi się uświęcać i tak dalej.
I też od razu dodam, że, bo też jest debata, o jakie prawo chodzi. My, my będziemy też o tym odcinek robili dla wierzących, natomiast tu Chrystus chciał pokazać, że nie, ja nie jestem kimś, kto jest nie w, nie, nie w zgodzie z wolą Boga, który dał, powiedzmy, ten dekalog, tylko jestem kimś, kto chce wam pokazać, jak się to wypełnia. Bo Chrystus pokazał, tak kolokwialnie mówiąc, o co chodziło Bogu przez te setki lat, przekazując to przez proroków właśnie Izraelitom i nie potrafili tego pojąć, to Chrystus przyszedł pokazać, na czym to miało wszystko polegać. Właśnie to, te słowa, co ja wcześniej cytowałem, że miłosierdzia chce, a nie ofiary, ponieważ faryzeusze sztucznie bardzo chcieli tą pobożność pokazywać na zewnątrz przez uczynki, ale prawa, takie cielesne rytuały, ale nie o takie uczynki chodzi tutaj.
Mówię wam bowiem, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszy, żadnym sposobem nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Więc my musimy być szczerzy w, w swojej wierze, tak aby, no, jest takie fajne powiedzenie, że człowiek ym, czyni dobro, jeżeli czyni dobro wtedy, kiedy nikt go nie obserwuje, to wtedy on czyni dobro i wtedy jest on jest prawdziwy, bo dziś często mamy do czynienia właśnie z taką pomocą i, i przejawianiem takiej szlachetności pod publiczkę, a Bóg patrzy szczere, na szczere intencje. Zaraz dalej będziemy czytać o, o właśnie o takich, na co patrzy Bóg, jeśli chodzi właśnie o jakby nasze, nasze intencje, tak? Na, jak, jak patrzy na szczerość naszych, naszego serca. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, podlega sądowi. Lecz ja wam mówię, każdy, kto się gniewa na swego brata bez przyczyny, podlega sądowi. A kto powie swemu bratu, raka, podlega radzie. A kto powie głupcze, podlega karze ognia piekielnego. No tutaj faryzeusze chcieli jakby poprzez wypełnianie prawa em, mieć status sprawiedliwego. E, natomiast tutaj Chrystus zwrócił uwagę, że wszystkie te, te, te prawo, ten dekalog można złamać nawet właśnie jeśli chodzi o, o, o nasze myśli, tak? Że człowiek nie może być sam z siebie jakby przez wypełnianie prawa sprawiedliwy, ponieważ przez to, że żyjemy w grzesznym ciele, możemy nawet myślą zgrzeszyć, czy się gniewając na brata. Więc e, tutaj jest taki pstryczek dla, dla, dla uczonych w piśmie, że przede wszystkim mamy się opierać na, na łasce e, Przez wiarę w Chrystusa. I no bo to generalnie to było właśnie do, do faryzeuszy, co nie? Jeśli chodzi tutaj o, o te prawo.
Dobra, może, może skończymy na tym, bo już mamy tutaj osiemnaście minut. Nie chcielibyśmy też przedłużać. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście zachęcamy do kolejnych odcinków. Będziemy to rozważać dalej, tą głębię. Chcieliśmy tylko właśnie wskazać, jak, jak dużo informacji jest zawarte w kilku tutaj słowach Chrystusa i one są jakby te wyjaśnienia rozsiane po całym tekście Biblii. Tu można było naprawdę wykłady wielogodzinne prowadzić na, na temat tego takiego ukrytego sensu, tej głębi, te, to wszystko podane pięknie przez Stwórcę właśnie na kanwie Słowa Bożego, w dalszych jakichś częściach, w, w przypowieściach, przekładach, w alegoriach różnych. No to jest coś pięknego, zagłębia się, wgryzać w tekst Biblii, dlatego was cały czas zachęcamy. My tu już, nie, e, tak jak powiedzieliśmy, nie jesteśmy ludźmi, którzy chcą wam dawać przetworzoną papkę, bo tak się w religiach robi, tylko robimy to po to, żebyście przyszli do Biblii. Na, my, my będziemy się bardziej radować z tego, niż e, byście teraz e, nas słuchali, a nie czytali Biblii, niż, niż mielibyście ją wziąć sami do ręki. Wolelibyśmy, żebyście wzięli ją do ręki, czytali i ewentualnie weryfikowali. E, mo- można tutaj e, komentarze dawać odnośnie tego, tamtego, także nie ma problemu. E, dzisiaj zakończymy, dwudziesta minuta, także zapraszamy na kolejny odcinek, gdzie Bogu dziękujemy za te nagranie, e, mogliśmy to przekazać. E, chwała Bogu i chwała Jego Synowi.
Trzymajcie się.